Dzień dobry, witam wszystkich w majóweczkę. Dzisiaj 3 maj. Byłem w pracy kilka godzin. Co ja chciałem powiedzieć? A, no bo ostatnio to raz, że o jakości gadałem, ale też nie cały film pokleiłem. Nie było na końcu pozdrowień. <laughs> Nie weszły. No i posypałem bocianom. A i ten. Te siwe, młode bociany po starej parze przełożyłem słuchajcie, pod te koki, czyli te kończate koki, co wychowały swoje te piękności. O. Normalnie chciałem je, tak myślałem, żeby je bratu dać, ale nie będę mu takich mądrych koczków dawał <laughs> i go wspierał. Odłożyłem mu. Siedzi ta, siedzi ojciec, dobra. To może wychowają. Tu coś zniosło, ale nie wiem co. Blauwinderki są tu, małe sobie śpi. Nawet fajny blauwinderek wyszedł. Fajny. Tu czerwoniaczki też są fajne. Czarne już tam zaczynają przelatywać. Jeden ma białą dupkę trochę. Ten jest w miarę okej. Ten jest w miarę okej. Może trochę za długi ma ten fartuch, ale to aby tylko latał. Ten ma białą dupkę chyba, zaraz zobaczymy. No, białą dupeczkę ma takie. Ten się nie udał. A tutaj kończata ma jajka w wyszwance. Może podłożę im masłowych znowu. Chyba tak zrobię. Chyba tak zrobię, podłożę ich masłowych. Zaraz zobaczę, czy masłowe. Słuchajcie. Tutaj też był jeden bocianek na ziemi. Podziabały go, wrzuciłem go tutaj do tego. Ale coś słabo jest nakarmiony. O, i ten kok jest po tej wyszwance i bocianie. Ja myślałem, że on, słuchajcie, że on zniknął. Nie widziałem go, nie widziałem, mówię, gdzieś pewnie, nie wiem, a to taki kocamber wyszedł, o Jezu. Tego to trzeba bratu podrzucić. Normalnie będzie jak znalazł sztuka. No, młode siwe mają tutaj. Wreszcie w lepszym gnieździe niż tu. Masłowe mają gdzieś tutaj. Nie, dopiero się szykują, niestety.
No jest takich małych kluseczek trochę. Ja idę, słuchajcie, dzisiaj się przebiorę, może pokoszę trawę. Może ten. No i oczywiście muszę dziabać drzewo cały czas. No dobra, później coś tam dogram. Tutaj młodzież już się zrywają same. Nie ganiałem ich, a same się zrywają, bo wyszedłem z gołębnika, od razu poszły w górę. A od urodzenia jest ciągle to, o, klepu, słyszycie jak klepią. Od urodzenia, od małego ciągle jest tak samo. Wchodzę do gołębnika, wyganiam, zganiam, więc one... O, a tu bocian siwy tak pięknie chodził, ten świeży, a teraz widzę się leni. Jakoś gorąco dzisiaj jest. Aj, nie widzę nic, słońce ogrzewa oczy, <laughs> oślepia. No dobra, nie straszę ich, niech tam. Dobra, nie straszę. Chłodno się zrobiło. Wiatr zaczął wiać. A ta koczka, a co tutaj widzicie, to ten kaleka bocian się z nią sparzył. No i cóż. I on ma prawo do miłości. Także niech już zostanie. Niech już chodzą razem. A ten. Ja trochę pokosiłem podwórko. Pierwsze koszenie w tym roku. Drzewo dziabie, ale jeszcze jest sporo do dziabania. Majówka. Majówka ten. Aktywna fizycznie. Nie ma siedzenia. Tutaj ta bocian gania tą bociankę od Tomka, co wziąłem. Nie wiem, czy tam wychowały coś, czy nie, bo ja tam mało z nimi czasu spędzam. Nie wiem, które pary gdzie mają gniazda. Może kiedyś będzie więcej tego czasu, a na razie to tak średnio. Chłodno się zrobiło. Gdyby nie dziabanie drzewa, to pewnie byłoby nawet zimno. Patrzą się w górę, bo Piotra tam parę sztuk się zerwało. I chodzi.
Ten szek to będzie fajny bocian, wysoki na nogach nawet. Tylko zmężnieje, spierzy się. Nie ma co na razie nagrywać. Może jak brat puści, zacznie ganiać, to... O, tu patrzcie, ten... On od urodzenia taki jest. Tą nogę miał. Myślałem, że to będzie samica, a to jednak samiec. I jakoś jemu się udało znaleźć dziewczynę. Także nie traćcie nadziei. <laughs> No. Też tak właśnie dzisiaj tak myślałem, bo mówię, dużo, dużo żon nie za bardzo akceptuje te hobby nasze, te gołębie. A przecież gołębie to bardzo dobre hobby dla żon, bo mąż zawsze jest w domu przy gołębiach, nie wyjeżdża nigdzie. Także ma żona męża cały czas na oku. A jak już się jeździ na ryby, to już nie zawsze można na ryby pojechać. Można gdzieś indziej. Z koleżanką. A my, gołębiarze, cały czas przy gołębniku. Bez garba, bo <laughs> głowa w górę. No i to takie bzdury gadam, no. W każdym bądź razie. To tak. Ja ciągle mówię, no to tak. Ale jak sami, no nie każdy wie, że nagrywać i mówić sam do siebie, to tak nie każdy to umie i potrafi. Ja już się trochę przyzwyczaiłem, ale początki były trudne, żeby rozmawiać sam ze sobą. Może jakby po alkoholu nagrywał, to by <laughs> lepiej to szło nagrywanie i ta rozmowa sama ze samym ze sobą. No, bociany fajnie, fajnie, że w formie, fajnie, że energiczne, że zdrowe. O, a tutaj bocian co grucha to już jest tegoroczny młody, widzicie? To już jest tegoroczny młody, wczesny. Z tych pierwszych. Jeszcze miesiąc i by poszedł w parę. No. I tak na samca to jest całkiem szczupły, nie za duży. I dobrze, bo takie bociany będą latać. Im większy bocian, tym gorszy lotnik z niego.
Koroniaty ma jajka. Zobaczymy, co tam się wylęże, czy jakiś czubkiem. O, lotnik się zrywa, koczek. O, o. Ciekawe, jak się spierzy. Ciekawe, czy będzie wyglądał lepiej, czy gorzej. Ale liczyłem, że zniosły ta czarna z białym drugie jajka, ale słuchajcie, nie zniosły jeszcze. Szkoda, bo jeszcze z jednego takiego mógłbym chować. No, fajnie jakby miał czarny ogon, taki naprawdę czarny, jak dryjer. Jak krymek, o, to wtedy byłby fajny. Blawinderka też fajna. Dobrze wydane 30 zł. Jajka niesie, do lotu się rwie, dobrze mu chowa młode. Fajne młode po niej idą. Także nie żałuję, że ją kupiłem. Dobra, znowu zrobimy sobie przerwę, idę dziabać. Później jak mnie najdzie jakaś myśl, to znowu coś dogram. Młody wyszwanc, tegoroczny też już. Już zaczyna się pierzyć. Dobra, zamykam zaraz bociany. Jadę do domu wstawiać wam film. Także skoro ostatnio nie było podziękowań, to dzisiaj dziękuję wszystkim za oglądanie. Subskrypcje. I ten. No i dzięki, że jesteście. Do następnego razu. Cześć. A jeszcze na koniec widzę, że pan Janek zgonił. Idealnie nad brata budą prawie chodzą. Zaraz spróbuję zbliżyć. Ale ja już zamykam, jadę, już nie ganiam. Jeszcze nie pora na ganianie. Jeszcze się naganiamy, mam nadzieję, w tym roku.